No kurde, co jest? No już ponad 8 minutę mi wyszukuję tego mecza, no. No w końcu, dziękuję, po 9 minucie. Kochane wyszukiwanie meczu. Jeszcze może nie zaakceptuję jakiś.
A few moments later.
Nie, no to jest kurna jakiś żart, no. <clears throat> Powiedziałbym coś brzydkiego, ale nie, wstrzymam się. Nie no, kurde, długo jeszcze, no. To jest przecież jakiś żart, no. To jest jakiś prank czy coś. Że ktoś wspina mi się po kurde przewodzie od internetu.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
O ty synu, urwiesz mi od internetu.
Może zrestartuję. Nie no, chyba nie zagram dzisiaj. Zaraz mnie coś strzeli. Nie no, kurde, idę zresetować tą gierkę, no bo to przecież tyle już minut czekam, że to kurde łeb boli. Więcej kurde tego czekania niż będzie grania. No i kolejne czekanie. Mam nadzieję, że teraz przynajmniej pójdzie to trochę żwawiej. Ewidentnie muszę dorzucić kilka map, ale kurde, tak nie chcę grać. Mi się na Mirage'u. O kurde, Dust! Nie wierzę w to. Super! Pewnie Mirage się okaże, że to jest po prostu błąd graficzny. To na pewno było ponad 30 minut. Przecież ja tu sobie zacząłem włosy wyrywać z nudów. I przy okazji zdenerwowania. No dobra, no to teraz mogę was w końcu powitać już oficjalnie w giereczce. Oj kurde, długo czekałem za tą gierką. Oj długo, 30 minut kurde czekałem, żeby mnie w ogóle znalazło jakiegoś mecza. Niby jakaś tu seria jest, te nasze filmiki, te turniejowe, ale to nie będzie pewnie nawet znaczone jakoś. Jeszcze dobrze się nie zaznaczyłem, bo dopiero co nagrywam jeden po drugim, po prostu mam ochotę na CSK ostatnio. Chcica mnie naszła na CS-a. Oj, oj, oj. Tu City, a nie one. Jeszcze jeden w cieniu siedział, nie widziałem chłopa.
Mam nadzieję, że sesja, kurde, ta sesja. Seria się przyjmie, czy tam już przyjęła, bo jak na razie to mierne zasięgi mam. No i kurde, pierwsza runda przegrana, eko trzeba zagrać. No super, kurde, 5 sekund temu nawet nie, 3 sekundy temu powiedziałem, że eko trzeba zagrać. Nie, no jestem geniuszem, kurde. Geniusz w wykonaniu RanVolta. Super jesteś. Przesuń dupę, grubasie. No i let's go fucking A, kurde. A B, czy B clear. Serio, AWP? Dobrze, że bunny hop mi się udał. Kurde, AWP, serio? Serio, AWP? Co to jest insane? Too much gogle. Jestem szalony, tak. Oj, przepraszam. To było nubowe.
Green go A.
Good job.
Teraz mogę iść na A.
B.
No kurde, oni chodzą cały czas tam, gdzie ja nie chodzę.
3B.
Ej, clear. Mam nadzieję, że szybko pójdzie.
He rush B. Perfect spawn. Okay, don't rush.
I porównamy sobie czas oczekiwania za meczem i czas grania. O, ale bunny hopik fajnie wszedł nawet. Oni nie umiem strzelać albo nie wiem, z czego strzelałem, z palca chyba. Bo paznokieć się nawet nie przebije mi.
No nie chciałem tak spalić, chciałem trochę lepiej, ale nieważne.
One city, one city.
<laughs> Frajera rzucił takiego, że
Can somebody watch long?
sam się swoich strzałów wystraszyłem, nieważne. Czy to był chłop? To był chłop. Kurde. Terrorist spawn.
Smoke it.
Jaka fajna miejscówka, nigdy tu kurde nie stałem. Chociaż nie, bo dupę mi widać. Chociaż nie, nie widać mi dupy. A propos dupy.
Mid.
Tu będzie czekał gdzieś. Widziałem chyba go. No nic nie zrobiłem w tamtej rundzie. A nie, zabiłem kogoś. Chyba nawet razy dwa.
One short.
Kurde, z okna! W ogóle nie patrzyłem w okno. Powinienem to jakoś bardziej taktycznie zagrać. Jakiś smoke. Jakiś fleszyk? Nie, fleszyka już nie miałem. Chyba miałem tylko pana frajera i pana smoke'a.
Aha, nam idzie bomba. Subcio, subcio. Subcio. Subcio, zaczynam właśnie robić super ekstra szybką rundę. Tylko nie wiem pod jakim względem. Albo zginę szybko, albo kurde szybko zabiję i szybko wygramy. O, mam bombę, super. Oj, nie wyszło. No ty chamie, wsiarzu jeden, wieśniaku jeden. No idziesz, kurde, mnie nie interesują, oni słuchawek nie mają. No nie dorzuciłem. Ja dupia, kurde, weź. To nie blokuj mnie, ty pajacu zasrany.
B clear.
Ha, to był prank. Wiedziałem, że gdzieś tu się... Paruwak.
Stop.
Who wants AWP?
Chłop ma czkawkę. Noż kurde, jak kupię P90. O jednemu już psycha siadła z przeciwnego teamu. Super.
Let's go A, guys.
Let's go A.
Dobra, let's go, ej, niech będzie. Kurde, bomba, może ja wychylę jednak pierwszy. O, dwóch naraz. Elo. O, dziurka tu jest. Tu też jest dziurka. Upsik.
Last one is mid.
Good job. When?
Co tu się stało?
You're so good.
Ja chyba ślepy jestem, nie wiem, kiedy on przyszedł. No kurde, zabrali mi. O, widzę cię. Co to jest?
Last one 20 HP mid.
Więcej mięsa tu będzie do zabicia. Elo. Oj, kogoś tu słyszę. Ewidentnie tu chyba kogoś słyszałem, ale jednak mi się wydawało. Ponieważ stracili bombę tuż na spawnie. Co za karakany. Chłopie, wbijaj się w niego jak w masło. Nóż. Takich meczyków mi brakuje. To jest poziom Silvera. Ja tak, na takim poziomie to mogę grać.
Green, take care, flashbang.
Ba, tu nikogo nie ma, pajacu zasran. Oj, brzydkie słowo padło. Super. Gratuluję. No, szkoda, że nie mam awki. O, tak przypadkiem se rzuciłem. <gasps> O, już myślałem, że zginę. Bot powinien zraszować. Jednak nie.
2B.
Pewnie boty. A ci kampią na spawnie? Nie, jednak. Wytyfy? Skąd kurde? Elo?
Kurde, chciałem noża jeszcze jednego. Boty, chodźcie tutaj. Ja nawet tu kurde już mi się nie chce sprawdzać. W ogóle co to kurde, myślałem, że to chłop jest. Elo. Co to kurde był? Czy ktoś tu mnie prankuje? Gdzie oni mogą iść? Gdzie bot by mógł iść? Na mida. Noż kurde. Oj, przepraszam. Aj, zabił mnie! To menda. Kurde, tak jakby mi ktoś plecy A, no dobrze słyszałem.
<laughs> Elo, lecisz kurde gościu na bana. Ty też, bo nie podoba mi się twoje zachowanie. No kurde!
Guys, knife it, knife, knife, knife.
Good job.
Nice, guys.
Kurde, najwięcej potrójnych zabójstw, aż 5. Jestem najlepszym graczem Counter Strike'a na silverach. Patrzcie na tą tabelę. Patrzcie, o kurde, zabójstwo na śmierć. 4 zabójstwa na śmierć. Średni damage na rundę największy ze wszystkich. Jestem, kurde, najlepszym graczem w CS-a. Opłacało się czekać te 30 minut. A co, jak już się skończył mecz? Więc muszę wam podziękować za oglądanie. Co prawda prawdopodobnie nikt nie dotrwał do tego momentu. A i przypomnę jeszcze, zostawcie lajka, suba i komentarz. Będę bardzo wdzięczny. Pomoże to rozwijać się mojemu kanałowi, który stoi w miejscu. Dobra, nie będę już przedłużał. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.